Witam serdecznie z tej strony Fit Farmer. Zachęcam Cię do subskrypcji kanału, do kliknięcia dzwoneczka, żeby kanał się rozwijał. U nas robota jak zwykle podobnie. Pan Rudy został odizolowany od stada. Tutaj zostało wypchnięte jak codziennie. Okulniczki wypychamy sobie na dworze codziennie i codziennie jest dużo gnoju. I codziennie też jest sucho, więc mają się gdzie położyć. Co się tu u nas dzieje w ten piękny poniedziałkowy, słoneczny dzień? No mianowicie tutaj pracownik sobie przed chwilą wypychał obornik tym turem. Pan Marek walczy z gnojem. Pan Marek walczy z obornikiem, bo nie mieścimy się już na płytę. Jak widzicie, Fadroma znowu ma jakieś problemy z paliwem. <laughs> Zawsze coś. Słyszycie, jak chodzi? Dobra, jedziemy dalej. Pan Marek właśnie to próbuje naprawić. Zaczął podgarniać. Zaczął sobie podgarniać. Znowu coś tam jest, jakiś syf w paliwie. Zadusza się ta fadroma, a tam co chwilę coś. No a co będę robił ja? Ja dzisiaj sobie postanowiłem, że skoro już jest ten letni dzień, robi się coraz cieplej. Nie robiliśmy nigdy tego, a mianowicie tutaj na okulniku jest ziemia. To jest ziemia, która nie była ruszana z 30 lat. No i te okulniki są pokryte tą ziemią. Jak widzicie, pokryte są tą ziemią. A ta ziemia to jest idealny towar na ogródek. No idealny. No i co ja tutaj już robię? Ładowareczką sobie ładnie podjechałem. Tamten pierwszy okulnik już zrobiłem. No i bierzemy się za ten, więc trzeba działać. Trzeba działać. Odkręcamy sobie przęsełko i zaraz będziemy robić. O, śrubeczkę zdejmiemy. Płot nam rozwalało bydło, no to trzeba było zrobić na śrubeczkę. <laughs> O, cyk. Ładnie zdjęte. Jedno. Tutaj zdejmiemy sobie to, o kurde, to tu wisi. Dobra, to zaraz zdejmiemy. A, bo ten łańcuch tu powinien być. Tu i teraz tak, ten łańcuch tu. O Jezus, ale to się ugięło. Dobra, pomogę sobie ładowarką. Przęsełko udało się otworzyć.
W ładowarce muszę wam powiedzieć, porządki generalne zrobiłem ładnie. Mimo wieku, mówicie farmer, trzeba dbać o sprzęt. Farmer ma ładnie zadbaną. Ładowarka należy do mnie, tutaj pod moją łapą jest. Jest zawsze czysto, ładnie, pięknie. Ale co tu pieprzyć? Nie będziemy pieprzyć głupot, tylko jedziemy, robimy. Zrobiłem sobie wjazd na wprost, wiadomo, żeby się nie kopać maszyną, bo po co się kopać. Zrobiłem sobie taki lej i za chwilę będę brał boki tu i będę się coraz bardziej zagłębiał. I się nie kopię, ładnie czysta cała maszyna, wszystko elegancko sobie jak masełko zbieram. Tu jak widzicie już jest twardo, a tak jak widzicie zwierzyna tam sobie leży pod budynkiem, nie chce dalej zejść, bo to się zapada. To jest torfowisko, no to trzeba sprzątać, no nie ma zmiłuj.
This love is ill. I wish that it was different. Don't know what it is that made us so indifferent. We're drifting in the dark. Can we do better? Wish I could rewind back to the start. Can we do better than this? Better. You got me high and drop me low. You got that something I can seem to let go.
Co tu dużo mówić? Objechałem sobie sam środeczek, żeby się nie kopać. Objechałem wszystko pięknie. Przy słupeczkach, przy bramkach już wybrałem, więc teraz już nie jest to, że krowa będzie sobie spokojnie przechodzić przez barierkę, tylko teraz ma do szyi, więc już nie ma opcji, żeby przeskakiwała. Więc będzie i nie będą się mieszać zwierzaki i ten. Tu już wszędzie wszystko ładnie, twardziutko. Bierzemy się teraz za tamtą stronę. Zostało nam do powybierania to i spokój święty. Ja już przy końcóweczce. Został mi mały cypelek tu do objechania, więc się biorę jeszcze za ostatnie paski i lecimy z tematem, bo się wieczór robi i nie ma co.
Ziemia ciężka, to i przeciążenie pika. Końcóweczka nam została. Już naprawdę i zaraz wypuszczam zwierzaki, bo już myślałem, że tego nie zrobię dzisiaj. Normalnie wam powiem, słońce zaczęło zachodzić i ja mówię, jest koniec. Ale jednak udało się. No i to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Jadę sobie otworzyć zwierzaczki. Lecimy otworzyć sobie zwierzaczki i zobaczymy, jak tam będzie reakcja. Jak tam koleżanki zareagują na nowy okulniczek. Idziemy zobaczyć. Op. No, daj, idziesz. I tu będzie się działo. Dziewczyny wyjdą, to będzie szaleństwo. To będzie chyba szaleństwo, tak mi się coś wydaje. I jak tam? Laski, dobrze jest? No idź już, bunia się nie bój, tak ty to jesteś, ale tej wielko. No, okulnik jest czynny, mogą biegać gdzie chcą. Tak to sobie wygląda. O! No i widzicie, jednak 600 kilo czy tona też się potrafi dobrze rozpędzić. <laughs> Też się potrafi dobrze rozpędzić. No, dziewczyny. Ho! No i co? Okulnik został zrobiony. Farmerek już będzie uciekał. Koniec dnia jest, wieczór jest. To by było na tyle z dzisiejszej pracy. Coś innego, sprzątanie, zdzieranie takiej ziemi. Następnie tą ziemię będziemy sprzedawać. Wszystkiego dobrego życzę, dużo zdrówka. No i jak się podobało, łapeczka w górę, zostaw subika. Pozdrawiam.